Wiktoria Kozar, zwyciężczyni piątej edycji Hotel Paradise, podzieliła się niedawno szczegółami dotyczącymi swojej wygranej w programie. Celebrytka, która zdobyła popularność dzięki udziałowi w reality show, opowiedziała, jak rozważnie dysponowała nagrodą w wysokości 50 tysięcy złotych. Choć od momentu triumfu w programie minął już pewien czas, Kozar postanowiła uchylić rąbka tajemnicy dotyczącej swojego finansowego sukcesu. W wywiadzie zdradziła, że choć brzmi to nieco śmiesznie, część wygranej wciąż trzyma schowana, zachowując tajemnicę co do jej finalnego przeznaczenia. Inwestycje w projekty rozpoczęte w poprzednim roku oraz próby rozmnożenia środków stanowiły kolejne etapy dysponowania nagrodą. Jednakże nie ukrywa również, że pewna część pieniędzy uleciała z wiatrem. Wiktoria Kozar nadal przyciąga uwagę mediów i fanów, uczestnicząc niedawno w programie Królowa Przetrwania. Mimo że celebrytka pozostaje aktywna w świecie mediów, postanowiła również wrócić wspomnieniami do czasów Hotel Paradise, rzucając nowe światło na kulisy zwycięstwa. W ostatnich tygodniach zakończyła się siódma edycja Hotel Paradise, w której najwięcej emocji wzbudziła postać Łucji Kozar. Komentując sytuację, wyraziła swoje zdziwienie i smutek w związku z traktowaniem uczestniczki przez resztę grupy. Wyraziła również swoje zaniepokojenie obrotem wydarzeń w sezonie, który zaznaczyła jako zbyt intensywny. Wiktoria Kozar wciąż pozostaje obserwatorem show-biznesowej sceny, jednocześnie zachowując tajemnicę dotyczącą niektórych aspektów swojego życia po Hotel Paradise.